Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj w tym nagraniu będziemy mówić na temat, jak zachować zdrowie, jak zachować zdrowy wygląd, jak wszystko to można zrobić bez wysiłku większego lub mniejszego. Dlaczego o tym chcę powiedzieć? Ponieważ bardzo dużo osób chce dobrze wyglądać, chce świeżo wyglądać. Żeby zachować to zdrowie jak najwięcej, jak najdłużej. Dlaczego? Ponieważ chcą oni przeżyć ten swój czas jak najlepiej. Dlaczego każdy, kto szuka jakichś informacji, jest zobligowany do tego, żeby katować się jakimiś dietami, które są. Oczywiście niektóre są dobre, niektóre są trochę mniej dobre, ale generalnie wszystko schodzi do tematu, jak my postrzegamy siebie, jak my postrzegamy i dbamy o siebie. I tutaj nie chodzi już o diety, bo wiadomo, że każdy rytm dnia, każda część dnia i każda część nocy jest podzielona na odpowiednie jeszcze sektory i każdy z tych sektorów jest przypisany do każdego żywiołu. Żywioł jest, do żywiołu jest przypisane oczywiście odpowiednie jedzenie. Jeżeli ktoś będzie chciał, będę mógł komuś podesłać takie informacje, będzie mógł się ze mną skonsultować, jeżeli będzie oczywiście chciał, jakie artykuły są dobre. Musisz w pierwszej czynności zdiagnozować siebie, jakie ty masz ciało. Jeżeli ty powiesz, że no ja mam lekką nadwagę, czy ja mam lekką niedowagę, to wszystko jest powiedzmy zapisane u ciebie, że jak na przykład będziesz jadł to o tej godzinie, to będzie wpływać na ciebie tak. Jak będziesz robić takie rzeczy, to ci będzie wpływać tak. Wszystko zależy od tego, kim jesteś, jaką masz pracę, czy jest bardziej siedząca, czy jest bardziej chodząca, czy, czy bardziej stresująca lub mniej. I wszystko zależy od tego, czy siedzisz w takiej pozycji, czy siedzisz w komfortowej pozycji i Czy twoje ciało reaguje tak, jak ty chcesz, czy nawadniasz twoje ciało, czy dajesz mu trochę relaksu, czy na przykład medytujesz, bo dowiedziałeś się, czy dowiedziałaś się, że medytacja to jest dobry sposób na odstresowanie się. Tak, to jest dobry sposób na odstresowanie się, wtedy inaczej nasz mózg pracuje i dzięki temu ty, twoje ciało reaguje na wszystkie czynniki zupełnie inaczej. Jeżeli ty chcesz <clears throat> wiedzieć więcej, możesz też wejść na inne nagrania a propos medytacji, przesłuchaj je, są dostępne nieodpłatnie. Jest taki folder, tam są tłumaczone, po prostu wejdź na kanał i kliknij tam, gdzie są wszystkie foldery i tam kliknij medytację. Medytacje są po to, aby Ciebie zrelaksować, to jest dla Ciebie narzędzie i wejdź również na dostępne filmy a propos oddychania, ponieważ oddychanie jest tym czynnikiem, który możesz robić i powinieneś robić po to, aby mieć dobre połączenie z Twoim ciałem, tak? Czyli medytacja jedną drogą, oddychanie drugą i połączenie tego wszystkiego jest kolejnym czynnikiem, w którym Ty możesz zrobić coś dla siebie i masz ku temu powód, tak? Ponieważ chcesz być zdrowy, dlatego też znalazłeś ten film i masz oczywiście do tego prawo, aby z niego skorzystać, z tej informacji. Jeżeli Ty chcesz czegoś więcej, zapraszam Cię na kurs a propos oddychania. Jest on dostępny, dostępny na naszej platformie. Pod tym filmem będzie link do kursu. Możesz zalogować się na platformę, zobaczyć, bo na YouTube będziesz miał darmowe lekcje, a reszta lekcji jest już na platformie. Możesz z tego skorzystać, nie musisz, ale jeżeli Twój nawyk w oddychaniu będzie zmieniony, żebyś całkowicie oddychał, nikt tego nie będzie widzieć, nawet jeżeli ktoś się będzie tobie przyglądać, to po prostu sobie oddychasz, tak? W takiej czy innej formie. Teraz mamy taki świat, że każdy robi to, co chce, każdy robi to, co mu się żywnie podoba i nie ma z tym większego problemu. Także daj łapkę w górę, jak coś Ci się podobało. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i obejrzyj inne filmy, które dla Ciebie przygotowałem.
Jeżeli Ty chcesz dowiedzieć się więcej na temat jedzenia, jak je jest dla każdego żywiołu, jakie jest dla Twojej na przykład sylwetki najlepsze, napisz do mnie, też odpowiem na takie pytanie, możesz się do, ze mną skonsultować. dwadzieścia minut będzie darmowe, później zadecydujesz, czy chcesz współpracy, czy nie, i zdrowie jest w Twoich rękach. Także do zobaczenia w następnych nagraniach. Cześć!